Cześć! Czy wiesz, czym różni się MLM od afiliacji? Postaram Ci się to wyjaśnić w czterech podpunktach. Afiliacja różni się od MLM-u przede wszystkim tym, że nic nikomu nie wciskasz ani nie sprzedajesz. Polecasz tylko produkty, za które dostajesz prowizję, nie musisz nic kupować, a tym samym nie robisz w domu magazynu ani nie ponosisz żadnych kosztów. W MLM musisz często płacić opłaty za wstęp, zakup produktów lub szkolenie. W afiliacji nie musisz nic płacić, aby zostać partnerem. Wystarczy, że zarejestrujesz się w programie partnerskim i otrzymasz swoje linki afiliacyjne, dzięki którym możesz polecać później produkty. W MLM Twoje zarobki zależą od Twojej drużyny i struktury prowizji firmy. W afiliacji Twoje zarobki zależą od ilości i jakości Twojego ruchu oraz stawek prowizji, a całość zgarniasz dla siebie. W MLM musisz często stosować się do zasad i ograniczeń firmy, takich jak cena produktu, sposób promocji oraz obszar działania. W afiliacji masz większą swobodę w wyborze produktów i strategii. Dlatego jeśli teraz rozważysz pracę online, najlepszą na rynku obecnie jest afiliacja. Dołącz do mnie, a pokażę Ci, jak wygenerować dodatkowy dochód.